Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. No zbyt często się spotykamy, no ale tyle jest imprez sportowych. Jak nie inauguracja roku sportowego, to mistrzostwa w tenisie ziemnym. Dzisiaj wróciliśmy przed chwilą z rajdu rowerowego. To był jesienny rajd rowerowy, już siódmy. Szanowni Państwo, jechaliśmy 32 km. Działdowo-Księżydwór, Wysoka, Pryjoma i dojechaliśmy do Płośnicy. Tam chwila odpoczynku i z powrotem wracaliśmy. Przepiękna pogoda, 116 uczestników dzisiejszego rajdu, a więc to naprawdę pokaźna suma, jeżeli chodzi o jesienny rajd rowerowy, bo na ostatnim jesiennym rajdzie rowerowym było nas 78. No i oczywiście dwa rowery były do wygrania. Dzisiaj szczęściarzem był Marcin Konopka oraz pan Leon Chojnacki. No tyle jeżdżą praktycznie na każdych rajdach. No i dzisiaj też szczęście uśmiechnęło się do Marcina Konopki i do pana Leona. Dziękuję wszystkim służbom. Przede wszystkim no, mieliśmy niesamowicie obstawiony ten rajd. Zarówno Straż Miejska, policja na motocyklach, Wielka Frajda, była również ochrona z Nowego Miasta, była karetka pogotowia, był wóz techniczny, a więc wszelkie zabezpieczenia były w 100% przygotowane. Jeżeli chodzi o, no, przepiękna pogoda, piękny rajd, bezkolizyjny. Rozmawiałem z panem Lechem, który był z medycyny. Mówił, nie było żadnej kolizji, nie było żadnego wypadku, a więc bardzo zadowolony. Już zapraszam dzisiaj na kolejną imprezę wielką, to jest 11 listopada, Biegi Niepodległości, 11:11. Tu startujemy w sobotę 11 listopada na Działdowskim Stadionie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.